Czołem wikingowie i tarczowniczki. Przed wami kolejny odcinek przygód Haralda Łysego. W poprzednim odcinku rozpoczęliśmy hodowlę dwugwiazdkowych wilków przy ołtarzu Jagluta. Nasza wilcza horda rośnie w siłę. Dzisiaj wybierzemy się na podbijanie terenu, gdzie założymy nową bazę. W końcu przyszła na to pora. Do dzieła! Między odcinkami spędziłem trochę czasu przy hodowli wilków. Jak widzicie, trochę się ich narobiło. Mamy jeszcze sporo szczeniąt i muszę dać im czas, żeby dorosły. Póki co nazywam je numerami. W ten sposób łatwiej mi kontrolować ich liczbę, ale przed samą walką nazwę je właściwymi imionami. Mam już nawet pomysł na nie. No ale to już sami zobaczycie. Tu widzę, że parę wilków dorosło. Tutaj sobie zapisuję na tabliczce ich liczbę, więc póki tu jesteśmy, to myślę, że mogę się tym zająć. 20. O, tu jeszcze jest jeden. 21. Więc zapisujemy 21. Okej. Dobra, no to zabieram stąd portal. A, wyłączyłem automatyczne zbieranie. Zabiorę tę skrzynkę, bo i tak jest pusta. Przyniosłem już portal Jaglut tutaj do starej hodowli. Także tędy sobie przejdziemy. Wrócimy do bazy. Weźmy ze sobą oczywiście jedzenie. O, możemy wziąć po 3. Tak, sprawdźmy jeszcze, jak tam się mają nasze kurki. No okej, mają się nieźle. Może wyłączę, żebym nie podniósł przypadkiem tych nasion. Mamy jeszcze trochę nasion. Mamy też nawet całkiem spory zapas kurzych jaj. Myślę, że idzie całkiem nieźle. W nowej bazie na pewno będę chciał założyć właściwy kurnik. I tak. Co ja chcę wziąć ze sobą? No będziemy walczyć z fulingami, więc na pewno wziąłbym ze sobą trochę bomb. Strzały z igieł mamy, portal mamy. Ja muszę się przenieść do Hildir. Okej. Przy okazji wyświetlę modyfikatory świata i przypomnę zasady dla tych, którzy dopiero dołączają do serii. W bazie stoi ołtarz ofiarny dla Odyna. Za każdym razem, gdy chcę zbudować nowy portal, muszę złożyć na nim ofiarę ze złota. Pierwszy portal był za darmo, ale każdy kolejny kosztuje o 100 monet więcej niż poprzedni. Złota raz ofiarowanego nie da się odzyskać, ale same portale mogę niszczyć i przenosić. No dobra, wracajmy do przygód. O, tu jest nawet jakiś kamień dzików. No jakby był jakiś dwugwiazdkowy, to może mógłbym założyć nową hodowlę, ale nie jest to wymagane. Czy to jest... Tak, to jest nasz... Dobra, jest was trochę. <laughs> Muszę się was pozbyć.
Uuu, dwugwiazdkowy łucznik. No chodź tu. Dobra. Może dostaniemy kolejne trofeum. Oj, nie mam miejsca na to wszystko. No tak, wyłączyłem automatyczne zbieranie. Działa. Świetnie. I my pójdziemy... Kolejny niedźwiedź. No, powinienem mieć jakąś broń na obrażenia cięte, żeby z tobą walczyć. Dobra. No nie mam trofeum. <laughs> Myślę, że to wszystko jest mi niepotrzebne, więc mogę to zostawić tutaj. I teraz tak. Nie chcę atakować z tej strony, bo tutaj są jakieś loksy z tego co pamiętam. Tak. Raz, dwa. Mam wrażenie, że był gdzieś trzeci. Chodźcie za mną, bo zaraz zwrócicie ich uwagę. Tego bym nie chciał. A, nie widzę cię. Bardzo tutaj gęsto. Dobra, myślę, że możemy zjeść. A no tak, tu jest troll. Zapomniałem o nim. Troll może się nam przydać. Co się dzieje? Chyba walczą z jakimś... O, o. Czyżby to był dwugwiazdkowy berserk? No niedobrze.
Dobra, ale my zajmijmy się najpierw może szamanami. To ich się obawiam najbardziej. Mnie usłyszałeś. Dobra, ciebie się pozbędę tutaj. Dobra, ty też możesz odejść. Ty mnie usłyszałeś, ale się ciebie pozbędę też z odległości. Strzał mamy całkiem sporo. Nie widzę żadnego szamana. Dobra, będę was ściągać po kolei. Ktoś mnie usłyszał. O, jesteśmy blisko loksów. Dobra, odejdę. Wydaje mi się, że Berserk załatwił tutaj trolla. Ten Berserk tu stał? Nie, to jest ten, co walczył z trollem chyba. Dobra, skoro tu jesteś, to się tobą zajmiemy. O, sporo oberwałeś. Gdzie ty leziesz? No, spryciarz się kryje w gąszczu. O! Tam jest szaman. Dobra, wiecie co? <laughs> Robi się ciemno, więc wrócę szybko do bazy. Załatwimy te fulingi rano. Bieg 100! A, słuchajcie, bieg 100! Harald jest już najszybszy, jaki może być.
Powiem wam, że myślałem, że w tym odcinku będziemy walczyć z Jaglutem, ale zapomniałem, jak długo te wilki dorastają po prostu i dlatego postanowiłem, że w jakiś sposób ten czas musimy wykorzystać. Nie mam pewności, ile ich mam aktualnie, bo jestem w stanie nazywać tylko te dorosłe osobniki, ale myślę, że mamy ich już całkiem sporo. Dobra. Może stąd mi się uda dojrzeć tego szamana. O, mam wrażenie, że on jest gdzieś tam dalej. No, usłyszał mnie. Dobra, jak już tu jesteś, to... Nie, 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 nie. Nie chciałem walczyć z tym loksem teraz. Dobra, ja uciekam w las. Już podejdę z tej strony. O! A, taka wesoła ferajna. Tutaj zginął ten troll, widzę. No i co? Oj, oj, oj. Kilku ich tu idzie. Ciężko walczyć z fulingami w lesie. Małe, zielone. Dobrze kryją się w gąszczu. No i teraz nie wiem, czy ten fuling reagował na mnie, czy na jelenia. O, ile grzybów. Świetnie, świetnie. Dobra, dobra. No, niewiele tu widzę. Tak, to musi być dwugwiazdkowy fuling berserker. I widzę, że stoi tam szaman. Tu jest jeszcze jakiś... Ja go trafię? Może go trafię. Okej. Ten nie usłyszał. Ale weźmie go na siebie. Nie wiem, ilu poszło za mną. A ten jeden na pewno. <gasps> Ma włócznie. Dobra. No, mam wrażenie, że idzie ich tu więcej. No, tam jakieś biegają.
Naprawdę sporo tych grzybów tutaj. <laughs> Jakbym miał mapę, to bym sobie zaznaczył. A? Stoi tutaj jakiś. I kolejny z gwiazdką. O! Uff, w ostatnim momencie. O, nie trafiłem gościa. To, dawaj. Widzę szamana. Ale ten strzał może być ryzykowny. W razie czego ucieknę w las. Oj, usłyszał mnie? Usłyszał mnie! Dobra, dobra. Biegniemy. <gasps> Tu jest jakaś wieża. Czy raczej ruiny wieży. Dobra, ale chyba zgubiłem pościg. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, jakieś tam biegają, ale nie widzę tego dużego. O niego się martwię najbardziej. <laughs> Może nie o niego, ale o siebie. A <laughs> w starciu z nim. Ale tak, widzę, że chyba tam wrócił. Pytanie, czy jest tu jeszcze jakiś szaman? Nie widzę. Ty masz gwiazdkę. No i niech to, zauważył mnie. Oj, za szybko zmieniłem. No chodź tu, chodź tu. O! Było blisko. No to musiał być jeden z tych, co gonili mnie wcześniej. Och! Niefortunne. Rzucaj, rzucaj. Kto mnie goni? Kolejny. Dobra, ty masz... Ciebie się bardziej obawiam, bo ty masz włócznie. O! Ten wyskok był trochę za wysoki. Oj! Może powinienem coś zjeść? Pobiegnę do tej wieży tutaj.
Dobra. Najgorsze jest to, że ja nie mam pojęcia, gdzie pobiegł ten drugi. Może wrócił do domu, ale... O, słyszę go. Tam jest. Ojej. Dobra, chodź tu, chodź tu. A, wezmę oset. Oset się przyda. Oj, nie uniosę już więcej. Dobra, tego czarnego metalu i tak mam już sporo, więc nie przejmuję się tym. A tu jest jakaś skrzynka. W sumie... Drewniana włócznia! A mam już taką. Dobra, ale wrzucę to do środka. Może pozbędę się na razie tego. O, uda się. O, nieźle. No chodźcie tu. O, uff. No dobra. Ruszamy dalej. Mam wrażenie, że <laughs> spędzam nad tym cały dzień. O, tam jest jeszcze jakiś... Może... No. Dam radę wskoczyć na to? Czy nie robię za dużo hałasu? Jest. No i ciebie się pozbędę. Teraz pora na ciebie. I ciebie. Dobra, załatwiłem tych. Teraz ty. Oj, słyszał mnie ten duży? Chyba nie.
Uuu, 101. Zajmiemy się teraz tym dwugwiazdkowym berserkiem. Nie trafiłem go? Naprawdę? Ciekawe. Dobra, jeszcze raz. O. Dobra, pytanie, gdzie jest ten duży? On powinien gdzieś tu być. Chyba że wrócił się do wioski. O, ale ty masz dużo życia. Wow! Okej, okej, idziesz za mną? Sprowadzę cię do tej wieży. Tutaj sobie z tobą poradzimy. No! I uciekł. No, marnuję strzały. Coś kiepsko. <laughs> Kiepsko idzie mi to celowanie. I zniknął. Chodź, chodź. Wracasz do siebie?
A. Dobra. To idziemy za nim. Tak! Czemu nie trafiłem? Uff. No. Dobra, to chyba cała wioska. Byłeś ostatni. No, złoto też tu wrzucę. Tu jeszcze się jakiś kręci. Dobra, zaraz się zajmiemy tymi przy wieży. Zbieram tylko to, co tutaj jest. No okej. Ciekawe, czy uda mi się wrzucić tam na górę. O! Nie zauważyłem cię! No ładnie. A ja nie zjadłem, oczywiście. No. Uff, w końcu. No było niebezpiecznie. Fajna jest ta wieża, może ją zostawię nawet. Uff, ale dobra, w końcu. Dobrze, rozejrzyjmy się tutaj. Trzeba będzie troszkę podnieść ten teren. No, na pewno będę musiał tutaj jeszcze <clears throat> wyciąć ten fragment tego lasu. No zróbmy tu. Ła!
No i po misiu. Trofeum może? Naprawdę, no. Do tej pory mam tylko jedno trofeum. Oj, nie. Mam za mało strzał. Wróćmy się może po jakieś strzały i załatwimy wtedy te loksy. Okej, zacznijmy od ciebie. I... Dobra. No i co? I zablokowałeś się, a ja czuję znów zmęczenie. I zaraz będzie noc. Oj, loksie, loksie, nie mamy na to czasu. O! No dobra, wróćmy tu rano. No i teraz tak, to zabieramy ze sobą. Dobra, myślę, że na ten moment osiedlę się w tej wieży. Tu mogę zostawić ten wózek. W środku na razie zostawię sobie portal. Dorzucę tu jakąś dodatkową skrzynkę na różne pierdoły. No i tak, rozejrzyjmy się tu. No jest tu sporo miejsca. Jeszcze nie mam pojęcia, jak to będę chciał zagospodarować, ale na pewno się coś wymyśli. Zgarnę jeszcze tylko to, co tu leży. No i chodźmy jeszcze sprawdzić, co u naszych wilków. Mam wrażenie, że już chyba wszystkie powinny dorosnąć. Tak! Chyba wszystkie. O, ale rodzą się jeszcze kolejne. Zobaczę jeszcze, ile one mają jedzenia, bo skoro się rozmnażają dalej, A, już wszystko zjadły. No okej. Słuchajcie, na dzisiaj to już wszystko. Udało nam się podbić teren pod naszą nową bazę, także myślę, że będę tam działać jakoś między odcinkami. Przynajmniej ogarnę ten teren. Na pewno będę musiał wyciąć sporą część tego lasu. No i co? Nasze wilki już dorosły. Jestem ciekaw, ile ich mamy. I wszystko wskazuje na to, że w przyszłym odcinku przyjdzie pora na walkę z Jaglutem. Więc mam nadzieję, że <laughs> nasza wilcza horda mnie nie zawiedzie. Liczę na to, że nie zginą jednak wszystkie. No ale cóż, to już się zobaczy, to już się okaże. W każdym razie mam nadzieję, że dobrze się dzisiaj ze mną bawiliście. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia za tydzień.